Sąsiedzka Wymienialnia Książek ma już swoje miejsce. Znajduje się ona w Centrum Samopomocy Mieszkańców Sami Sobie. O historii tej placówki opowiada koordynatorka centrum Agata Gajda.
To miejsce powstało w ramach mikroprogramu rewitalizacji dzielnicy Ochota realizowanego przez Urząd Ochoty. Urząd miał właśnie tutaj stworzyć takie sąsiedzkie miejsce, które by sprzyjało integracji sąsiadów i takiej też społecznej rewitalizacji tego terenu. I zwrócono się o pomoc do S I L u Białobrzeska i tam animatorzy z wieloletnim doświadczeniem napisali projekt. Jeden projekt zaczęli tutaj organizować i to było na jesieni dwa tysiące jedenastego roku, więc jakieś półtora roku temu. W okolicach wakacji dwa tysiące dwunastego roku opiekę nad tym lokalem przejął Urząd, Wydział Spraw Społecznych i Zdrowia. I tak jak wcześniej to miejsce funkcjonowało głównie jako Klub Tarczyńska jedenaście, tak teraz działa pod nazwą Centrum Samopomocy Mieszkańców Sami Sobie.
W centrum ciągle coś się dzieje. Terminy są pozajmowane, a każdy, kto przyjdzie, znajdzie coś dla siebie.
Dzieje się mnóstwo, mamy bardzo napięty grafik, ten grafik będzie jeszcze bardziej napięty od stycznia. Są tu różne fundacje, które robią różne rzeczy, a to debaty, a to poradnictwo psychologiczne. Mamy praktycznie pełen przekrój dla każdej grupy wiekowej, coś się znajdzie.
O podzielenie się wrażeniami z pobytu w centrum Sami Sobie poprosiłem pana Tomasza, który od pewnego czasu jest stałym gościem lokalu.
I bardzo mi się tu podoba. Bardzo fajni ludzie są, tak to spontanicznie jest robione i dzieci są zadowolone i wszyscy. Bardzo mi się podoba.
Przykładem działań podejmowanych w centrum była podwórkowa gwiazdka.
Mieliśmy świąteczny dyżur sąsiedzki. Nasi wolontariusze tutaj czekali na zgłoszenia od sąsiadów, którym potrzebna by była jakaś pomoc, na przykład w przedświątecznych zakupach, w sprzątaniu. Staraliśmy się też dotrzeć do osób, które nie wychodzą z domu na co dzień. No a później mieliśmy warsztaty recyklingowe plastyczne, mieliśmy wymienialnię książek, bieraliśmy choinkę razem z sąsiadami, był poczęstunek, leciały kolendy.
Jak słyszeliśmy, Agata Gajda wspomniała o wymienialni książek, a co za tym idzie o współpracy z fundacją Spotkajmy Się. O początkach wspólnych działań mówi Agnieszka Jas.
Współpracujemy z Centrum Samopomocy Mieszkańców Sami Sobie kilka miesięcy. Agata zgodziła się właśnie na zorganizowanie tutaj wymienialni książek, bo zresztą miała taki pomysł, żeby właśnie coś takiego tutaj stworzyć, więc jakby wyręczyliśmy ją w tym.
Powróćmy do samej wymienialni. Jak zapewnia założycielka fundacji, tytuły znajdujące się na półkach zadowolą każdego.
Naprawdę jest bardzo duży wybór, bo mamy książki starsze, mamy książki nowsze, jest Andrzej Sapkowski, jest Joanna Szczepkowska, jest Tolkien. Są naprawdę różne tytuły.
Ułożony został także spis książek, jakich przynoszenia powinniśmy unikać.
Stworzyliśmy czarną listę książek, czyli listę książek, których nie można do nas przynosić i na tę listę trafiły materiały do nauki języka obcego, tutaj też podręczniki, rozmówki, płyty. Lepiej nie przynosić do nas literatury specjalistycznej dotyczącej na przykład oprogramowania komputerowego, medycyny, prawa, ekonomii, administracji, kodeksów różnego rodzaju.
Wszystkim zainteresowanym przypominamy, W jakich godzinach można odwiedzać wymienialnię przy ulicy Tarczyńskiej jedenaście?
Wymienialnia będzie czynna w środy od godziny jedenastej do trzynastej i w czwartki od osiemnastej do dwudziestej.
Dla Fundacji Spotkajmy Się mówił Radosław Kołodziejski.